Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kasia Kaca, to mój małżonek Zbigniew, kanał Od Zera do Beekeepera. Robię eksperyment, no bo bawię się w pszczelarza, uczę się wszystko od zera. No i w dzisiejszym odcinku na prośby też niektórych ludków, pozdrawiamy serdecznie, mieliśmy pytania, co za ule my mamy tu na amerykańskiej pasiece, więc dzisiaj będziemy to naświetlać. Pójdziemy, powiemy o klasycznym, czyli Langstroth, a dalej właśnie porozmawiamy o horyzontalnym ulu.
Langstroth.
Zostawajcie z nami.
Tak, pokażę Wam teraz, jak wygląda ramka Langstrotha. Sądzę, że niektórzy mogą wiedzieć, niektórzy może nie wiedzą. Dla tych, którzy nie wiedzą, wytłumaczę. W Polsce miałem styczność tylko z ramką wielkopolską, więc pokażę Wam, jaka jest różnica pomiędzy ramką wielkopolską a ramką Langstrotha. Więc tak, to jest ramka Langstrotha. Ramka Langstrotha jest krótsza o trzy centymetry z tej strony, ale z tej strony jest dłuższa, bo o siedem i pół centymetra. Jeżeli chodzi o powierzchnię całej ramki, no to powierzchnia ramki jest większa w Langstrocie, ale nieznacznie, także można powiedzieć, że to jest ramka zbliżona do tej, którą mamy w, w ulu wielkopolskim. W ulu mieści się dziesięć ramek, tak samo jak w klasycznym ulu wielkopolskim. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ul Langstrotha. Mieliśmy zapytania odnośnie ulu horyzontalnego, więc tutaj moja żona przedstawi ula horyzontalnego, historię ula horyzontalnego. Tu mamy dwa ule horyzontalne. Ja tylko mogę wstępnie pokazać, jak to wygląda, a później już żona powie historię. To jest ul horyzontalny. Te ule horyzontalne właścicielka tutaj dostała od pewnej osoby. W ulu horyzontalnym może być dwie rodziny. Mamy tutaj dwa wlotki. Ramka wygląda mniej więcej tak. W tych ulach nie ma pszczół, ale to jest ramka. Jeżeli chodzi o wielkość tej ramki, no to tutaj mamy trzydzieści pięć centymetrów. Tutaj mamy dwadzieścia centymetrów. Wiadomo, że pszczoła tyle nie buduje, ale tyle jest miejsca wewnątrz, więc ona tak wygląda. Ramka jest szersza o jeden centymetr od ramki wielkopolskiej, więc tutaj w tym ulu nie stosuje się żadnej beleczki, tylko się robi na ścisk. Tu są zatwory zrobione z deski, calówki, więc tutaj mamy możliwość przedzielenia to właśnie na dwie rodziny. Jest to tyle ciekawe wewnątrz tego ula, jak to skonstruowane zostało.
Teraz.
Tak, w środku tego ula mamy właśnie siatkę zamontowaną, więc nie ma żadnego zatworu. Zatwór można tutaj wstawić, wsadzić, wsunąć, ale w tym przypadku tego w ogóle nie było. Jest o tyle właśnie dobre, że nie ma żadnej tu wilgoci. Tak, no Colorado jest bardzo sucho, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o wnętrze. Tutaj jeszcze mamy taką funkcję, że możemy sobie otworzyć, no i możemy sobie zobaczyć, jaki jest rozwój pszczoły, jak pszczoły budują plastry, więc to jest naprawdę bardzo fajnie wykonana, wykonany ul. Właścicielka ma, jak mówimy, jak widzimy tutaj dwa takie ule, a teraz Kasia opowie o historii tych uli.
Uciekliśmy do auta, bo jest bardzo zimno i wieje, więc nie dało się dalej nagrywać, ale w skrócie historia tych konkretnie uli jest następująca, z tą farmą związana, że właścicielka Jen, niestety też nie mogliśmy ją schwycić do naszego kanału, ale to nic, jeszcze zdążymy nagrać, ona jest Amerykanką, e, zaczęła właśnie uczyć się pszczelarstwa i już miała pierwsze swoje ule i jedna jej znajoma, starsza pani, miała właśnie te ule horyzontalne, które ciągle były rozwalane przez niedźwiedzia na posesji. Więc przez to, że ona e, wiedziała już, że ten niedźwiedź rozwala i bardzo dużo jeździła na Florydę mieszkać, no to już stwierdziła, że chce oddać komuś te ule do użytkowania, więc tak te ule pojawiły się tu, e, na tej farmie. E, no ja mogę powiedzieć z tego, co ja wiem, e, że bardzo mało jest takich uli, nie, nie tak popularne jak Zbyszek tu, nie wiem, potwierdzi czy nie, ale kiwa głową, że tak, że nie ma tak dużo, więc to jest taka ciekawostka.
No, w większości osoby gospodarują na ulach Langstrotha. To jest najpopularniejszy ul, jeżeli chodzi o gospodarki przemysłowe, jeżeli chodzi o te mniejsze też. To jest rzeczywiście dosyć inny rodzaj ula, jeżeli chodzi o gospodarowanie. Więc jeżeli byśmy mieli dostateczną ilość rodzin pszczelich, na pewno byśmy my spróbowali. Zobaczymy, czy w tym roku nam się to uda.
Tak. No i to, co Jen właśnie dała nam znać, taką informację, że ona rzeczywiście w tym ulu gospodarowała. Bardzo mi się podoba to słowo. <laughs> Więc mówiła, że nawet to jest łatwiej niż w Langstrocie, bo pszczoły same, same wszystko budują, cały wosk, prawidłowo powiedzieć, tak?
Tak. Całą ramkę budują z wosku.
Tak, dlaczego u niej nie przyjęły się te ule w użytkowaniu? No jak właśnie dzisiaj idealnie pogoda nam stworzyła takie warunki, jak w wideo było widać, bardzo mocne wiatry są.
I <laughs> ta pogoda stworzyła, że właśnie może nawet będzie widoczne, jakie to ogromne problemy są z tymi wiatrami, więc te ule po prostu mocno latają. I no było bardzo w ogóle problematyczne później z tymi ulami, trzeba było bardzo mocno zabezpieczać. Oczywiście to wszystko się da, ale to trzeba więcej rąk do pracy. No i dlatego swoją taką drogą te ule pozostały tak po prostu bez użytkowania. A, no ale e, tak, teraz e, Zbyszek tu się też załapał bakcyla <laughs> robić eksperymenty. Jako ja robię eksperyment bycia pszczelarzem, no to Zbyszek stwierdził, że poprowadzi pasiekę też przy pomocy tych uli. No i też było wasze zainteresowanie, pytaliście o te ule, więc od razu było to takie, wiecie, napędzanie się jest nawzajem, że wy się pytacie, my jesteśmy już zainteresowani też szukać jakichś bardziej tematu, więc Zbyszek, będziesz chyba jednego ula na pewno poprowadzisz i się podzielisz doświadczeniem na kanale.
No, docelowo mamy mieć na wiosnę trzy nowe rodziny, yy, więc yy, zobaczymy, czy właśnie to będzie jedna rodzina Kasi i dwie do tej rodziny, którą już mamy, więc będzie de facto cztery rodziny. Jakbyśmy na pewno złapali jakiegoś roja, to na pewno byśmy go wsadzili do tego ula horyzontalnego i byśmy zobaczyli, co z niego wyjdzie. Osoby zgłaszają się też, że mają takie roje u siebie, gdzieś tam latają, gdzieś widzą, żeby, żeby je złapać. Yy, więc jakbyśmy mieli taką okazję, na pewno byśmy skorzystali z tego i, i byśmy yy, spróbowali yy, dać im ul horyzontalny, byśmy zobaczyli właśnie, jak ta gospodarka pasieczna w takim ulu wygląda.
Także trzymajcie kciuki, żeby jeszcze ul horyzontalny nam wjechał jako eksperyment. <laughs> No dobrze, to kończymy dzisiejsze nagranie. Pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy za Wasze komentarze. Naprawdę wspaniałe po prostu komentarze i wszystkie uwagi. Bardzo mocno nas budują, rozwijają, także cieszymy się, że i dla Was ten kanał służy fajną i wiedzą, i rozrywką, i no jakoś tam wasze, wasze właśnie dni też rozpromienia. Także niech będą Wasze dni słoneczne, jak dzisiejszy dzień, i widzimy się w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.